Siemaneczka, moje słodkie kartofelki, z tej strony Szczęśliwy Ziemniak i jako że jesteśmy u pionków, którzy już mają naprawione skiny na turkusowe, to musimy przemyśleć pewne sprawy, albo raczej przypomnieć sobie, bo ja zdążyłam zapomnieć na przestrzeni tego czasu, co właściwie wymyśliłam dla naszych chorobowych kosmitów i naukowców mogących im pomagać. Otóż sytuacja przedstawia się następująco. Dzieci będą miały maski, bo muszę zmienić wygląd, żeby im odświeżyło, więc wyglądają <laughs> trochę jakby rodzice próbowali cosplayować na Shrek, ale upewniłam się, patrząc na poprzednie wideo, że jak na razie nikt nie jest zdrowy, ani my, nasze dzieci jeszcze nie były szczepione, ani dzieci Urszuli, bo próbowaliśmy jej też pomóc. I będziemy walczyć o awans, bo generalnie dynks jest też taki, że ja mam moda, który nie do końca pozwala na to, że wiecie, ej, spełniłeś wszystkie wymagania, dobra, to masz awans. Oj, nie, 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 nie. Z moimi modami jest tak, że jest mniejsza szansa na awans, więc to nie jest wcale taki prosty dynks, dlatego mimo iż się wydaje, że te procenty są stosunkowo małe i z założenia mamy nie dojść do momentu, gdzie simowie będą mieli 100% śmierci, to to też nie jest tak, że te szanse są takie o malutkie i w ogóle się nic nie dzieje, zwłaszcza że hello, widziałam na moim ostatnim wideo, że trzymałam wam przecież te wszystkie losowania, które robię, to widzieliśmy nieraz, że potrafiło dalej wywalić tę małą liczbę i to było straszne, absolutnie przerażające. O, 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 o. Eureka, dobrze, super, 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 bo masz wóz do pracy. Proszę przyjedź z awansem, dziękuję. <laughs> Słuchajcie, jak się ładnie poprosi, to już się musi udać. Tego wymaga kultura. Nie idziesz do żadnej pracy, lol, ty masz 2 dni urlopu? Ej, to przepraszam bardzo, kto dostał te dni urlopu? Bo przecież tam jest taki wybór, że ej, komu chciałbyś dać urlop? Czy ja dałam jemu? Nie. Ej, to zostałam oskamowana na dni urlopu z taką liczbą dzieci. <laughs> Ej, halo, ja się nie zgadzam. Trzeba jej będzie oddać, bo to jest autentycznie niesprawiedliwe. I co tu robi policjant, w sensie Kazik Cox. Dalej nie wiem, jak to się stało, że Kazik Cox jest naszym policjantem, ale oki to pa. Czy on się skrada? Ja się zaczynam bać Kazika Coxa, nie? Urszula, dobrze, że dzwonisz, bo akurat ten ostatni smród, który mi został, śpi, ale generalnie życie jest trudne, jakby. Ty masz łatwiej, masz trójkę, <laughs> ale ty masz chociaż męża. Fakt, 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 fakt. Dobrze, że mamy takie, jak ja to mówię, grube jedzenie, w sensie takie, którego jak simowie zjedzą, to się szybko napełniają, bo przy dzieciach to jest potrzebne, że jedną porcję jesz i jesteś gotowy ruszać dalej w świat. O, będziemy rzucać dziećmi! Yes! Rzucaj dziećmi! No nie kładź je na ziemię, tylko nimi rzucaj! No i Memex się zesrał. Gratulacje, co zrobiłaś. Jesteś z siebie dumna? Yes! Yes!
Mamy pieniądze, bo będziemy ich potrzebować. Jest, o nie, on będzie zesrany. Szybko, szybko, Jowian. Na klozeta. Wiecie, co trzeba zrobić? Póki mamy pieniążki, to niestety będę musiała, Sep, trochę naruszyć integralność twojej budowli, bo my się zwyczajnie w tym domu nie mieścimy. A przeprowadzać ich całkiem do nowego domu też jak na razie nie jestem jeszcze psychicznie gotowa. Więc niestety, ale piękny, spadzisty daszku, żegnam cię. Kochana ma, już za chwilę wypłyniemy w długi rejs. Czuję się jak mój stary. Ile miesięcy cię nie będę widział. Nie wiem sam, lecz pamiętać zawsze będę cię. Czemu tak robimy? Gdyż iż te dzieci zaraz dorosną. Czy to już nam w ogóle będzie niepotrzebne? Butelki możemy sobie dalej zostawić dla wygody, ale prawda jest taka, że dla nich posiadanie zabawek i tak dalej to będzie niezwykle upierdliwe. Tak w sensie, wiecie, żeby gdzieś tu je rozstawić, więc plan mam taki. I to jest, uwierzcie mi, plan 200 IQ. Gdybyśmy tutaj postawili zabawki typu jakieś cymbałki i tak dalej, to simy by sobie nawzajem przeszkadzały. Ale jeśli damy to i tu już są półścianki, cała ta odległość teraz powinna być traktowana jak ściana. Ergo, simowie, którzy śpią po drugiej stronie, nie powinni być budzeni. No i szczerze, te panele to tak trochę <laughs> nie pod kątem, ale give me a break, no.
Ty się nie możesz łączyć z innymi. Ty się nie możesz łączyć z innymi obiektami.
Trochę przeszkadza mu tu obecność ściany, kilku kumpli i ziemniak albo dwa. Powstanie balkon, na którym chodzić się będzie dać. <laughs> Kumpli, weź patyk garść, potrafisz to. Postawisz balkon, choć nie było długo. Oczywiście drzwi damy dopiero jak dzieci podrosną, bo szczerze bałabym się, tak IRL, żeby dzieci miały dostęp na balkon, ale jakby wiecie, no próbuję zachować twarz tego domu i nie zniszczyć go tak bardzo, jak już zrobiłam, więc chodź, tu masz zabawki. O, kogo rzuciliśmy? Rzuciliśmy Memeksa. Ty zrób coś może w końcu pożytecznego, nie wiem, połóż Galatikę na ziemi, jak ci się jakoś tak nie śpieszy, żeby się zająć tym dzieckiem jakoś sensownie. O, i widzicie, widzicie? Patrzcie, cymbały, a dzieci śpią niewzruszone, to jest 200 IQ. Dobra, ale zaczniesz rzucać tą dwójką ostatnich dzieci, czy to naprawdę ja ci muszę w ten sposób pomagać, żeby coś zaszło?
12 seconds later.
Dziękuję. Cóż za interesująca twarz. Ty w ogóle, co ty robisz? Jak ty powinnaś spać, ty piaro? Ale spróbujemy zmienić wygląd takiego zwierzaka. Mamy Galatię, co nie? O nie, na szczęście działa i przy okazji czas na losowanie, więc wchodzimy z wartością startową, czyli jak on miał 20 dni do zostania emerytem w środę. 1,16 on umiera, a cała reszta żyje i piąty wynik się liczy. Raz, dwa, trzy, cztery.
O, 5, dobrze. Noxan żyje. Luna wchodziła mając 29, czyli tutaj liczymy 1, 7. Raz, 2, 3, 4, 5. Żyją, wszyscy żyją. Próbuję ich wszystkich chociaż raz posadzić na tym kibelku, żeby się nie musieć martwić ich stanem. Zaraz też włożymy Galatię do... O, ten się obudził, stop! Nie, to jest Luxaria, nieważne, nie umiem w imiona moich dzieci. Nie, zostaw ją, ona już śpi. Za dużo dzieci, nie odróżniam. Jeszcze Jowian na kibelek i możesz iść spać. Nie, obudź się. Jeszcze tylko Jowian na kibelek i ja cię puszczam. I swear, obiecuję, nie. Dobra, to ty musisz posiedzieć Jowiana na kibelek. Nie udało się przekonać męża, żeby on się jeszcze tym zajął. Wybacz, próbowałam. Czemu te dzieci ciągle tam łażą do sypialni? Ej, ja autentycznie zamknę drzwi, żeby mi tam dzieci nie wchodziły, bo mnie to wkurza. Noxan zaraz idzie do pracy. No, awansu na pewno nie dostanie, bo nie ma skilla. Ale najbardziej się boję tego, że on mógłby stracić pracę jakąś kartą kariery. Ja mu wtedy dalej jakby plan jest taki, że zostawię możliwość tego, co on osiągnął na, wiecie, poziomie 7, żeby próbować te ostatni w takim razie round szczepień zrobić, ale już na następnych nie będę mogła mu dać, w sensie dopóki nie odzyska tego poziomu, to ja to bardzo słabo widzę, bardzo słabo wtedy widzę nasze szanse. Kibla to też trzeba te dzieci po prostu odseparować, bo te dzieci to po prostu nic tak nie kochają, jak ślapciać w kibelku. Śmieszny jesteś w samochodzie, że tu w ogóle przyjeżdżasz, lol. <laughs> A jak mowa o śmiesznych rzeczach, to niektóre promocje na Instant Gaming są śmiesznie niskie. Czy to wysokie, ale że wiecie, o co chodzi. Nie mogło zabraknąć The Sims 4 Zakochaj się, które no jak dla mnie to tak siak dużo jak na Sims 4, ale przynajmniej jest mniej niż na EA. Z moich jednak faworytów to znowu ostatnio babram trochę w Catherine i choć Full Body jest niedostępne, Classic jest za 18 zł, to jest bardzo fajną ceną. I Little to the Left, które z każdym wideo, które o tym widzę, korci mnie coraz bardziej, jest za naprawdę dobrą cenę, więc chyba się przemogę. Gdyby te bądź inne oferty was zainteresowały albo chcielibyście sami przejrzeć katalog Instant Gaming, link afiliacyjny znajdziecie w opisie, na ekranie jest kod QR. I rety, tak dawno to robiłam, że nie wiem, jak się to kończy. Noxon, słuchaj, próbujemy. Przygotuj lekarstwo, dobra. On myślę, że on by najpierw zrobił dla żony, nawet jeśli wiecie, jego przetrwanie zakłada, że on będzie mógł ratować innych simów, no to on mimo wszystko bardziej kocha żonę i chciałby, żeby ona w razie czego mogła zostać z dziećmi, gdyby się coś stało. Nie, nie udało nam się, czyli robimy jeszcze raz.
2 seconds later.
Dobra. Zgodnie z zasadami, kiedy mamy siódmy poziom, mamy 75%. Między 1 a 75 i jesteśmy zdrowi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Yes! Jeden sim jest oficjalnie zdrowy. No to teraz dla siebie. Udało się. Super. Raz, dwa, 3, 4, 5. Yes! I teraz dla dzieci próbujemy zrobić, póki masz siłę. Robimy najpierw dla... Jezu, po kolei jak lecą. Galatia. Zrobione, zrobione. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Galatia zdrowa. Mamy kolejne, następne w kolejności Jowian. Raz, dwa, trzy, cztery. Jowian chory. Dalej mamy Luxaria. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zdrowa. Chociaż w sumie zastanawiam mnie teraz, czy ja powinnam pozwalać mu leczyć dzieci, skoro tym małym dzieciom jeszcze nic nie grozi, ale z drugiej strony w dorosłym życiu też zaszczepiamy dzieci, zanim nawet coś jest im w stanie zagrozić, więc to nie jest takie nierealistyczne. I na koniec Memex. Raz, 4, 5. Też jest zdrowy. <laughs> Tylko Jowian miał pecha. W sumie powinnam jeszcze wylosować, bo ja mówiłam, że losuję wejściowe i wylosowaliśmy jakby za środę wejściową wartość, więc teraz trzeba by jeszcze za czwartek. Czyli jak ty miałeś 19 dni, to będzie 17. Raz, dwa, trzy, cztery, ile było 17? 5. Noxon żyje. Luna 28 miała wejściowe, czyli 8. Raz, dwa, trzy, 6 to było 4. Uwaga! Żyją. Ale było blisko. Możesz odpocząć, potem się zajmiemy Orszulką naszą. Ty może zamiast oglądać TV, to byś się, oprócz tego, że zajęła sobą, to może też dziećmi trochę, bo ja myślałam, że ona już autentycznie wstała w tym czasie, jak ja robiłam te szczepionki, ale widzę, że no nie specjalnie. Zrób tylko siusiu. No i <laughs> już tak serwi. Dlatego, że musiałam sobie dzieci na klopie. Nie mogę już z tobą być, to dla mnie za dużo. Wszyscy śmierdzą, wszyscy się budzą nawzajem, no jakby daj mi chwilę. No, róż dupsko, dziecko drogie. To jest jedyny moim zdaniem problem. Mówię tutaj akurat o misiach i o pionkach konkretnie, bo tu mam największe odniesienie, że w sytuacji, kiedy no stety, niestety trafi nam się więcej dzieci i... Dzień dobry, co tu robisz? Dać jej, nie wiem, pewnie kartę członkowską, tylko tak trochę typiara śpi. Przecież ona nic nie gotowała, żarła tylko gotowe, bo nawet nie było Nie wierzę po prostu. Weź wyjdź stąd, typie. To jest creepy. Przychodzisz do domu, do mojej żony, jak ona śpi i mówisz, że jej ślinka pocieknie. Po prostu ew. I cannot manage, it's too much.
Later.
Twój samochód wstawaj. Jezu, miałam takie, że o tak, zaraz się wymienicie i będzie super, no ale... Trochę gunwanie się wymienicie, ale mówi się trudno, jak to mówią. Jedyne dziecko, które odróżniam, to Memex bez rudy. Cała reszta jest dla mnie taka sama. Przecież dawałam ci wcześniej... Przecież ja mu wcześniej dawałam butlę i kładłam i co, on nie wypił i teraz nie, bo sranie. Właśnie czekajcie, bo ja jej dodaję te dni urlopu, bo to jest żałosne, że nie mamy. Autentycznie to mam wrażenie, że nie mam o czym mówić, bo cały czas tylko jest <laughs> mówienie o tym, że o, zasrało się, o, trzeba je umyć, o. I dzwonił telefon, ale już nie dzwoni. Chlip, nie zdążyliśmy.
A few moments later.
Dobra, Noxon, ale może to zamiast...
Sprzątać tę jedną butelkę i jakże się napracować, to ogarnąłbyś tutaj <laughs> trochę bardziej. Korci mnie, żeby im dać mądre mleko. Mają niby starego naukowca, dosłownie naukowiec, naukowiec. Skoro zakładam, że jest w stanie uleczyć kosmitów, myślę, że możemy też założyć, że mógłby ogarnąć. Miałam powiedzieć gadające mleko, ale to nie o to chodzi w tym. On ma złoto, możemy próbować, no. Let's go. I niech się świecą. Pić to mleko! Ja tu się staram dać dzieciom szansę, a dzieci nie. We are not hungry. Jowiana, dawaj na klopka. Póki jemu się chce, to już będziemy mieć jedną rzecz z głowy. O, Memex jak musi, let's go. Tylko czy się uda? Yes!
One pair of pants later.
Dobra, już się widzę, budzą. Mała armia. Ty właśnie, bo jest sobota rano. Tak właśnie miałam takie, Jezu, ile jeszcze? A to jest takie nie tak dużo. Haza! Ale w sumie spróbuj posadzić, bo kurde, Luksaria się właśnie rozminęła z czasem toaletowym i jako jedyna jeszcze sama nie umie, przez co nie dość, że jest gorzej z swoim paskiem, a tak troszeczkę dzieci nam już niebawem dorastają, no. Na pewno będzie czas, żeby jej douczyć, ale nie wiem, czy będzie czas nauczyć się czegokolwiek innego w naszym obecnym stanie. I tą dwójką zmęczonych rodziców jedzących wspólnie zimne spaghetti na śniadanie będziemy kończyć ten odcinek. Dla mnie pewnie działo się tutaj dużo więcej niż dla was, ponieważ świadomość, że w każdej chwili mogłam stracić któregoś z tych simów, była niezwykle stresująca. Ale przynajmniej mogę odetchnąć, bo już z tej rodziny tylko jeden sim jest zagrożony. Jeśli Pustynna Głusza was interesuje i chcielibyście w niej zagrać, no to link do pobrania będzie w opisie, jak również do Instagrama autorki Sep. A gdyby interesowało was coś więcej, dłużej, no to Cute and Yarny ma serię, którą też linkuję w opisie. A ja wam dziękuję za like i komentarze, za wsparcie, znacie ten deal. Dziękuję moim simów niezabijającym, z randomizerem się zaprzyjaźniającym, losowość swojej grze lubiącym i mam nadzieję, że lepiej niż ja z małymi dziećmi sobie radzącym, wspierającym. Przypominam, że następny odcinek to jest epilog i do ziemniaczenia.
Kiedy życie daje w kość, zbiera w tobie złość, obejrzy se ziemniaka, zabawna z niej pokraka i mówi o sobie w trzeciej osobie i nie umie rymować, ale serio jest zabawna, więc polecam ją obczaić, w sensie mnie. <laughs>